Witam serdecznie, drogie panny, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Aj, te włosy. Aj, te włosy. Izusia pięknisio. Niestety, następnym razem <laughs> nie zawsze będzie pięknisio. Oj. Przeszkadzają mi włosiska. Dobrze. Co dla naszych panienek? Tam szczęśliwe wiadomości, umiarkowanie. No i o toż chodzi. Dobra. Dobra, moje panienki. Wychodzi tutaj tak. Czyli jeżeli dużo panienek jedzie na urlop, wiele panienek chce odpocząć, znaczy jedzie na urlop na zasadzie gdzieś tam odwiedziny, urodziny, tak jak to się mówi, są urodziny, odwiedziny, wyjazd, jest takie dużo radości z tym związane. Tutaj jeżeli trygon, słuchajcie, ziemski lub trygon wody, przyjmuje Was z otwartymi rękoma, tak, czyli jest fajne, fajne energie. Słuchajcie, bardzo dobre wiadomości, drogie panienki, odnośnie spraw zawodowo-sądowych, tak bytowych dla Was. Jest spełnienie, czyli spełnia się coś, na co bardzo długo czekałyście, jest potwierdzenie czegoś dla Was bardzo, bardzo, panienki, dobrego, tak bym powiedziała. Bardzo fajne karty. Tu jeżeli chodzi o to, to jest takie spełnienie w tym. Jeżeli chodzi o pracę, to myślę, że troszeczkę panienki bardziej się rozglądają, patrzą, przyglądają, co tu zmienić, jak tu zmienić i na razie to są troszeczkę takie leniwe, bym powiedziała. Jeżeli chodzi o cały tydzień, moje drogie panienki, to bym powiedziała tak, umiarkowanie, ważcie, co mówicie, tak, ważcie, co mówicie, ważcie, co przekazujecie, żeby nie wprowadzić się samemu, bo macie przepiękną energię, energię gwiazdy, opiekę sił wyższych, tak, w podróży, opiekę sił wyższych, koło fortuny, spisywanie, podpisywanie czegoś, czyli tworzenie siebie, przychodzą jakieś dodatkowe pieniądze do panny w tym tygodniu, coś otrzymuje, jest jakieś zadowolenie, ogólnie wiadomości przychodzą bardzo pozytywne, tak, i jest taki, ale panna postanawia w tym tygodniu odpoczywać, odpoczywać, nawet jeżeli pracujecie, nie macie tego komfortu, że możecie odpocząć, to jesteście leniwe, dosłownie, to tak jakbyście zeszły całkowicie ze swojego rytmu, wyskoczyły ze swojego rytmu i jesteście bardziej leniwe niż dotychczas, tak? Natomiast powiem tak, będziecie troszeczkę panienki samotne, jeżeli chodzi o wasz dom. Czy dom wewnętrzny, czy dom fizyczny, czyli to tak jakby wiadomości Nie przyjmujcie wszystkich wiadomości, tak? Cećcie te wiadomości, bo nie wszystkie są prawdziwe. Nie przyglądajcie się, bo tutaj widzę na panienki, które się przyglądają partnerom. Zachowajcie umiarkowanie w tym, co słyszycie, bo nie wszystko jest prawdą, moi drodzy, a w szczególności, że tu nic się złego, bym powiedziała, jeżeli chodzi o waszych partnerów, nie zadziewa, moi drodzy. Jeżeli chodzi o zdrówko, to bym powiedziała, że wyzdrowienie, chociaż z jednej strony pokazuje mi się katar, tak, katar, przeziębienie, jakaś tam grypka, coś tam nas dopada, tak. Mówię grypka, bo już każdy zapomniał, że to istnieje, że istnieje angina, grypka, jakieś tam zapalenie oskrzeli i tak dalej, tak, zapalenie gardła. Ale może być ta grypka, natomiast szybko jest, tu jest szybkie zadziałanie i wychodzicie szybciusieńko, myślę, że w porę zadziałacie, nie ma żadnych następstw. Jeżeli bym miała powiedzieć, że jeżeli chodzi o pracę, czy ogólnie u Was bardzo mocno się tak jakby się zespoli praca zawodowa z życiem prywatnym i to jest tak jakby spisywanie pomalutku siebie. Wchodzicie, wyczujecie, że wchodzicie na koło fortuny, na te wasze pomysły, te pomysły są spisywane i tak jakby się rotowały sobie, zaczynały, to tak jakby nabierały te wasze pomysły pomalutku, słuchajcie, kształtu, więc tak to, moi drodzy, widzę. Nie widzę nic złego. W podróży dużo osób podróżuje, musi odpocząć, czyli chce odpocząć, tak? Nie wiem, czy jest to rodzina, czy macie swoje jakieś włości, ale gdzieś tam wyjeżdżacie. Sporo panienek tutaj widzę, bo tu jest tak rodzinnie, do rodziny, rodzinnie są tutaj wyjazdy. Jeżeli bym miała powiedzieć o zdrówku, no to zdrówko to jest tak, nerki, cycuchy, przepraszam, że tak mówię, ale to są nerki, cycuchy, organy takie, słuchajcie, mogą być jajniki, ale bardziej bym powiedziała, że to jest coś, co przychodzi, jakieś czy nerwobóle, czy jakieś bóle tego jest takie, to się w jakiś sposób zmanifestuje w tym tygodniu, ale nie jest to nic złego, tak bym powiedziała. Jeżeli operacje dla panienek, które mają operacje, no to bardzo dobrze się też kończą, bo tutaj mamy tego króla mieczy, czyli one też się bardzo dobrze kończą dla Was. Zachowajcie tylko umiarkowanie, cedzimy to, co mówimy, nie wchodzimy w energię samotnika i rozbijania włosa na 16, nie na czworo, tylko po prostu ogarniamy tak jak wszyscy całość, a nie rozwodzimy się nad szczegółami, żeby właśnie tej całości gdzieś tam nie złapać. Pieniążki, tak jak powiedziałam, dodatkowe i wchodzimy w kolejny tydzień, drogie panienki, z dziesiątką denarów, czyli słuchajcie, nie jest źle, tak? O tak bym powiedziała, czas jest spędzony dobrze, jeszcze po raz kolejny tutaj ktoś pomaga. Jeżeli jesteście w jakimś kłopocie, to pomaga ktoś z Trygonu Ziemskiego również Wam. Moi drodzy, bardzo fajne ustawienie, uważam, że tydzień jest super. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do kolejnego czytania, buziaczki, hej, pa.